Zakończenie roku szkolnego. Proszę o powstanie. Baczność. Sztandar wprowadzić. Do hymnu państwowego.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie spocznij. Prosimy panią dyrektor o uroczyste podsumowanie roku szkolnego.
Witam serdecznie. Miałam czytać z kartki, ale myślę, że takie przemyślenia przekażę Państwu. Coś się zadziało. W Wadowicach na wieży kościelnej jest zegar słoneczny, a na nim napis: Czas ucieka, wieczność czeka. Nasi uczniowie to wiedzą, że na ten napis codziennie oglądał dzisiaj święty, kiedyś mały Karol Wojtyła. I tego doświadczamy jako ludzie, że czas ucieka. Ale my wiemy, że czeka nas niebo. I właśnie do tego nieba, do tej wieczności szczęśliwej prowadzi nas też ta szkoła, Publiczna Szkoła Podstawowa Stowarzyszenia Przyjaciół Szkół Katolickich imienia Powstańców Śląskich pod patronatem Świętej Anny, którą mamy tutaj na sztandarze w Dębniku. I też cała kadra, wszyscy pracownicy i troska całego stowarzyszenia właśnie leży nam na sercu, całej kadrze i wszystkim. Także Cieszymy się i to jest wielki zaszczyt, że właśnie do takiej szkoły i w takiej szkole możemy pracować, a wy do takiej szkoły możecie uczęszczać. Etap pewien się zakończył, bo rok szkolny się w tym momencie kończy i był bardzo bogaty w wiele, wiele wydarzeń. Właśnie takich wydarzeń, które nas prowadzą do nieba małymi kroczkami. Były wzloty, były upadki, były radości, były smutki, były dobre oceny, były jakieś tam gorsze oceny, ale wszyscy pięknie się staraliście, kochani uczniowie. I to jest najważniejsze. A żeby wam czas dobrze mijał, to wszyscy pracownicy i wszystkie panie, które są tutaj i które tam gdzieś jeszcze krążą po szkole, bo przyjdą potem, starały się o to, aby ten czas był jak najbardziej wartościowy, jak najlepiej przeżyty, no żebyście byli, wzrastali ku dobru. I za to chcę wszystkim wam podziękować w tym dniu. Szczególnie nauczycielom i wszystkim pracownikom, państwu rodzicom za to zaufanie, którym nas obdarzacie i swoje skarby, swoje pociechy codziennie posyłacie do naszej szkoły już kolejne pokolenia. Dziękujemy uczniom za wysiłek, za uśmiech, za radość, za to, że nosicie mundurki wzorowo, że czujecie się bardzo związani z naszą szkołą. Dzisiaj będziemy Wam dziękować w sposób szczególny. Nauczyciele wypisali laurki, świadectwa, są jakieś nagrody, duże paczki, mniejsze paczki. Było wiele ważnych przedsięwzięć, wyjazdów, wycieczek, imprez. No, myślę, że rok był taki bardzo, bardzo aktywny. Było fajnie w szkole w tym roku? Tak? A chcecie zostać jeszcze dłużej? No to nie, no to idziemy do klas. Chcecie mieć lekcję jeszcze? No nie. Macie wakacje, zasłużone wakacje. Idziecie na zasłużony odpoczynek i tego Wam wszyscy życzymy, żebyście dobrze wypoczęli wszyscy, nabrali sił, w zdrowiu spędzili te wakacje bezpiecznie i żebyśmy się tutaj w przyszłym roku szkolnym, można powiedzieć za rok, tak trochę na skróty, spotkali się Wszyscy tak samo, tak? Czyli wszyscy, żebyśmy byli zdrowi, zadowoleni, no i też z taką siłą do nowych wyzwań. Także w tym momencie powiem tak, rok szkolny 2022-2023 zamykamy, oficjalnie kończymy i ogłaszam zakończenie roku szkolnego oficjalnie. Mamy wakacje. Brawo!
Pani dyrektor, proszę nie odchodzić. Nastąpi teraz uroczyste wręczenie nagród, świadectw uczniom naszej szkoły. Zacznijmy od klasy pierwszej.
Zapraszam po odbiór świadectwa Lidię Czajkowską.
Brawo!
Zapraszamy też rodziców Lidii po odbiór listu gratulacyjnego. Mamy przyjemność i satysfakcję serdecznie pogratulować rodzicom wychowania Lidii Czajkowskiej, wspaniałego młodego człowieka, który osiąga wysokie wyniki w nauce, zachowując nienaganną postawę w życiu szkolnym. Zapraszam Emmę Cygan wraz z rodzicami. Zapraszam Maję Żurawkę wraz z rodzicami. Zapraszam Aleksandra Trączewskiego wraz z mamą. Zapraszam Julkę Klimczak wraz z rodzicami.
Zapraszam Wiktorię Nowak wraz z rodzicami. Zapraszam Hannę Marku wraz z rodzicami. Zapraszam Zuzannę Słomkę wraz z rodzicami. Zapraszam Mateusza Siepietowskiego wraz z rodzicami. Zapraszam Stanisława Chomiaka wraz z rodzicami. Zapraszam Aleksandra Fotyńskiego wraz z rodzicami. I mamy tutaj wyróżnienie dla Emmy Cygan za wzorową frekwencję w roku szkolnym 2022-2023. Gratulujemy wytrwałości i życzymy sukcesów. Za osiągnięcia sportowe w roku szkolnym 2022-2023 otrzymuje Emma Cygan. Również Hania Marków. Dyplom za udział w zajęciach teatralnych otrzymuje Emma Cygan. Również Wiktoria Nowak.
Julia Wyczałkowska. Hania Marków. I Zuzanna Słomka.
Zapraszamy całą klasę, panią dyrektor, wychowawczynię do pamiątkowego zdjęcia.
Uśmiech. Wakacje.
Państwu jeszcze bardzo podziękować moim klasowej za udział w wojskowych, za wszystkie ciasta, które Panie upiekły, za wszystkie uroczystości, za choinkę, za wszystkie inne rzeczy, za całą współpracę, za taką
Wyłączać.